Witam serdecznie wszystkich hodowców, którzy oglądają moje filmy. Chciałem dzisiaj powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, która mnie spotkała przy zakupie produktów w sklepie, który prowadzi również hodowlę gołębi pocztowych u nas w mieście Wodzisławiu. Jest to, nazwiska nie podam, ale jest to prezes oddziału do spraw lotowych się tam zajmuje. I po prostu krótka taka informacja, chciałem powiedzieć, że będąc tam na zakupach ostatnio zwracałem uwagę na to, że po prostu jeden gołąb mi zachorował i że walczę o jego zdrowie. I był tam taki hodowca, który stwierdził, że no jak choruje i w zasadzie był już taki słaby, że chodził po czterech, jak to się mówi, czyli nawet nie umiał fruwać, to najlepiej byłoby mu ukręcić głowę. Ja tutaj mam tego gołębia teraz. On, no proszę zobaczyć, czy to wygląda gołąb, który jest, czy to, ten gołąb wygląda na gołębia, który jest chory. Jest to taki czerwony gołąb, o właśnie mi tutaj nad głową przeleciał, ja go może jeszcze trochę uda mi się go sfilmować. Siedzi teraz tam. No więc jaka była sytuacja? Sytuacja była taka, że faktycznie któregoś dnia, o tutaj on jest, on ma swoje tutaj siodełko, ja go może tutaj, może mi się go uda sfilmować. O, to jest właśnie ten czerwony gołąb. Była taka sytuacja, że po prostu pewnego dnia weszłem do gołębnika, a patrzę, no faktycznie gołąb jest tak słaby, że no nie umie fruwać, ledwo po prostu chodził po ziemi, słaniał się i co? No praktycznie ja też, jak gdyby zauważając tą sytuację, też można powiedzieć, że spisałem go po prostu na straty tego gołębia. Ale spisując go na straty, proszę zobaczyć, to jest ten gołąbek. Mam go tutaj na chwileczkę, go tutaj może położymy. O, taki czerwony, czerwony pstry, bardzo ładny gołąb. No więc ja, tak jak mówię, no spisując go na straty, stwierdziłem, że może spróbuję go podleczyć. Może spróbuję go podleczyć. No więc znalazłem w domu, uprzednio po prostu zapoznając się z objawami, czytając na internecie, grzebiąc i oglądając filmy na YouTube, gdzieś tam wygrzebałem po prostu informację, że jeżeli są takie a takie objawy, to może być to objaw salmonellozy, tudzież trichomonadiozy, czy jakiejś innej tam choroby. No więc postanowiłem w ciemno zastosować antybiotyk, amoksycylinę. Miałem po prostu ze swojego leczenia. Proszę zobaczyć, jak ten gołąb jest witalny, jaki on jest teraz witalny, jak on się zachowuje.
Jak on wspaniale lata, jak ma energię. I po prostu, no, znajdując ten antybiotyk po prostu jeszcze w dobrej dacie, postanowiłem w ciemno podać ten antybiotyk temu gołębiowi. Był to antybiotyk w dawce 1 gram, więc ja po prostu łamałem go na pół i podawałem pół grama przez 2 dni, 2 razy dziennie, rano i wieczorem temu gołębiowi. A później, gdy zauważyłem, że gołąb zaczyna odzyskiwać jakby siły, to podawałem mu rano tylko jedną połówkę tej tabletki, czyli pół grama. No i tak sobie właśnie myślałem, że mówię, no kurczę, jeżeli by miał zdechnąć, no to trudno, no jest chory, no to zdechnie, nie? Oczywiście uprzednio go odizolowałem od innych gołębi i on sobie tam siedział w takiej kwarantannie, go dałem i tam mu podawałem oczywiście wodę, jedzenie, wszystko i ten. Na początku oczywiście nie chciał jeść. Ja go może jeszcze tutaj będę filmował, bo rozmawiam o nim, a filmuję inne gołębie, więc tak, żeby bohaterem tego dzisiejszego nagrania był właśnie ten gołąb. No więc, tak jak mówię, podawałem mu, o tu jest on właśnie bardzo ładny, czerwony. Podawałem mu ten antybiotyk przez 5 dni ogółem i resztę 3 dni po prostu podawałem mu po połówce raz dziennie. Dostawał jedzenie i wodę, w której była rozmieszana, w której była po prostu herbata z ostropestu, taka mieszanka herbaty z ostropestu, z dziurawca, z szałwi i z pokrzywy. Do tego tam był jeszcze taki syrop z czosnku i z cebuli był dodany, tak w minimalnych proporcjach. No i po prostu no cieszę się po prostu z tego, że ktoś zasugerował mi, że takiego gołębia należałoby po prostu uśmiercić. No ja wyszłem z takiego założenia, że owszem, no jeżeli ma się stado, które jest liczne, powiedzmy, i liczebność tego stada to jest 150 sztuk, no to jeżeli ktoś ma takie stado, no to sobie może pozwolić na to, żeby takiego jednego ewentualnego gołębia, który może zarazić resztę stada, można po prostu usunąć, tak, uśmiercić czy coś. Ja nie jestem osobiście za takimi metodami. Już nawet nie ze względu na to, że moje stado jest małe, bo ja mam na razie 18 gołębi. Liczę na to, że może na wiosnę uda się pociągnąć młode. Ale ogólnie, jako tako, że kocham ptaki i kocham zwierzęta, to nie jestem za tym, żeby po prostu iść na łatwiznę i po prostu skręcić kark i zakopać do ziemi bezbronnego ptaka, który sam sobie po prostu, no jak wiemy, nie poradzi, nie? Więc zastosowałem ten antybiotyk i po prostu, no proszę zobaczyć, no gołąb po prostu nie wygląda na chorego już teraz. Bardzo ładnie lata, jest witalny. Wrócił mu apetyt.
Je. Na początku oczywiście nawet nie miał siły jeść, więc go karmiłem ręcznie, sypując mu do dzioba jedzenie. No a teraz nie widzę żadnych po prostu jak gdyby objawów choroby. Może ta choroba, bo po prostu no nie jestem jakimś tam super znawcą, może ta choroba gdzieś jest uśpiona i po prostu no, będzie uśpiona gdzieś tam w nim w środku, w organizmie tego gołąbka. Ale póki co po prostu jest witalny, żyje lata, jest jak najlepiej, nie? Więc no, wychodzę z takiego założenia, że hodowla gołębi to nie jest tylko taka typowa hodowla, nie wiem, mlecznych krów, które gdy są chore od razu się je tam gdzieś zabija i utylizuje. Tylko jeżeli ktoś robi to z pasją i kocha te ptaki, to powinien walczyć o każdą jednostkę, o każdego jednego gołębia w swoim stadzie, żeby utrzymać go przy zdrowiu i przy życiu. No na tym to po prostu polega, no. Ja z takiego założenia wychodzę i staram się po prostu leczyć te ptaki, jeżeli widzę, że coś się niedobrego z nimi dzieje. No a już na wcześniejszych filmach po prostu zwracałem na to uwagę, że zacząłem stosować po prostu naturalne produkty, bardzo mało jakiejś chemii. No to był po prostu jedyny przypadek, w którym ja zastosowałem ten antybiotyk, który no po prostu ewidentnie zadziałał, no ewidentnie pomógł, tak? I gołąb jest w dobrej formie i nie widzę, żeby po prostu no teraz wziąć go i po prostu gdzieś go tam uśmiercić, nie? No, reszta gołębi też czuje się znakomicie, więc nie widać na to, żeby przeniósł gdzieś jakąś chorobę. No, tutaj teraz od takiego pana, od którego już wcześniej też kupowałem gołębie, otrzymałem takiego pięknego, pstrego, niebieskiego gołąbka. Jest to ostatni lęk, który ten panów wyhodował. Prawdopodobnie będzie to samczyk. Jest to gołąb, jest to syn, może nie syn, nie wiem. W każdym bądź razie jest to z linii gołębia, którego już tutaj w hodowli mam. Znaczy się mam jego chyba brata, o, tak bym musiał powiedzieć. Mam tutaj brata od tego gołąbka. Jest to mój gołąb, którego ja nazwałem Prowodyr, ponieważ na początku, gdy miałem tylko 4 gołębie, to on po prostu był jak gdyby taki najsilniejszy, najstarszy, nie wiem, jak gdyby taki przodownik stada i nazwałem go Prowodyr z tego względu, że prowokował po prostu wszystkie gołębie do tego, żeby za nim gdzieś tam daleko odchodziły od gołębnika. Podobało mi się to bardzo, bo stado po prostu bardzo fajnie trenowało, daleko odchodziły od gołębnika i to było takie super.
I wracały później, także no to jest chyba ten aspekt, który każdy hodowca gołębi lubi, kiedy gołąb po prostu wraca do gołębnika z dużych odległości, nie? Ja po prostu nie wywoziłem nigdzie gołębi na żadne treningi, po prostu, bo traktuję hodowlę jako pasję i na razie nie mam zamiaru lotować, ponieważ też no nie mam też czym, no 18 gołębi, no i no to wiadomo, że to jest bez sensu. Ale byłem z tego zadowolony, że gołąb po prostu, że gołębie chętnie z oblotów wracały do gołębnika, a mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo daleko się oddalały. No i tu jest właśnie ten gołąbek. No i nawet można zobaczyć, że nie wygląda na chorego, tylko super witalny gołąbek, zdrowy. Kał też widać związany ładnie. No, także jestem zadowolony. No, bardzo ładnie. Nie bój się, nie bój. No. I to takie podsumowanie, że po prostu no, nie jest sztuką po prostu z hodowli wyeliminować gołębie, które są słabe, bo to każdy potrafi zrobić, tak? Bo każdy potrafi, no ja nie potrafię, ja osobiście tego nie potrafię zrobić, ale hodowcy już są do tego przyzwyczajeni, że po prostu kiedy jest taka sytuacja, kiedy gołąb jest chory, no to co robią? No najlepiej jest ukręcić kark, tak? Żeby choroba się nie przeniosła na inne gołębie. Ja tamtego gołębia, tak jak wspomniałem wcześniej, odizolowałem, zastosowałem amoksycylinę w dawce pół grama dziennie i to zaskutkowało i gołąb ma się świetnie i nie widzę po prostu problemu, żeby gdzieś starać się usuwać takiego ptaka, nie? A reszta gołębi, jak widać, w zdrowiu są dobre i nie widzę problemu, nie? Zobaczymy, jak to będzie miało miejsce na wiosnę, bo na wiosnę oczywiście też pojawiają się choroby szczególnie młodych gołębi. No ja na razie jeszcze nie miałem okazji wychować swoich. Mam nadzieję, że teraz na wiosnę się to uda. Zobaczę, jak będzie przebiegała dalej ta hodowla. No. <clears throat> Póki co wszystko w jak najlepszym porządku. Przygotowane mam takie prowizoryczne cele, do których na wiosnę będę wpuszczał parki. Mam już też po prostu przygotowane pary, które obserwuję, a które będą nadawały się do tego, żeby je po prostu później rozmnożyć. To dzisiaj na tyle w tym filmie.
Po prostu chciałem tylko powiedzieć, że ja osobiście nie jestem za tym, żeby iść na łatwiznę i żeby likwidować gołębia, który jest chory, tylko po to ma się w hodowli izolatkę, w której stosuje się kwarantannę, żeby tam móc po prostu leczyć gołębie. Jeżeli są to dwie sztuki, to dwie, jeżeli jedna, to też warto czasem poświęcić trochę czasu, poświęcić trochę serca, włożyć w to, żeby te gołębie po prostu no, leczyć samemu, nie? Starać się obserwować i metodą prób i błędów wyciągać jakieś korzystne wnioski z własnej hodowli. No ten gołąbek jest wybitnie ładny, taki wystawowy można powiedzieć, tak mi powiedział też ten pan Janek, który mi go dał. Mówi, masz tu z ostatniego lęgu. Bardzo ładny gołąbeczek, no. Nie bój się, nie bój się, Dusieczka, nie bój się. Nie bój się, nie bój, nie bój. <laughs> No taki jeszcze dziki, ale będzie bardzo ładny. No. To na dzisiaj tyle. Także zachęcam hodowców do tego, żeby próbować po prostu nie likwidować ptaki, nie bać się tego, że gdzieś ta choroba się przeniesie, tylko po prostu starać się leczyć, czy nawet jeżeli ktoś ma możliwość finansową do tego, żeby zasięgnąć porady lekarza, to zastosować te leki i po prostu ratować gołąbki, a nie uśmiercać, bo to jest proste, wziąć, ukręcić łeb, jak to się mówi, i zakopać. No każdy to potrafi zrobić, jeżeli każdy, kto ma oczywiście do tego sumienie, no ja sumienia nie mam i po prostu no widzę, że to owocuje, tak? Miłość do tych ptaków i pasja są najważniejsze dla mnie osobiście i uważam, że mordowanie ze względu na to, że gołąb jest chory, nie jest żadnym rozwiązaniem. Dziękuję. Może w przyszłości znowu kolejny filmik. A dzisiaj to na tyle. Pozdrawiam wszystkich hodowców. Pozdrowieniem. Dobry lot. I zachęcam do lajkowania, do komentowania, ewentualnie nawet do subskrypcji.